Szpital w Legionowie, filia Wojskowego Instytutu Medycznego, to miejsce, które zapewni opiekę medyczną mieszkańcom powiatu legionowskiego oraz wpłynie pozytywnie na rozwój służby zdrowia. Dzięki zaangażowaniu kierowanego przez pana Mariusza Błaszczaka, Ministerstwa Obrony Narodowej i Wojskowego Instytutu Medycznego powstała nowoczesna, doskonale wyposażona placówka medyczna, która posłuży zarówno pacjentom cywilnym, jak i żołnierzom. Zobaczmy, jak powstawał szpital.
Dobre zdrowie w Legionowie to jest hasło najważniejsze. Szpital 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu będzie przyjmował wszystkich tych, którzy będą potrzebowali pomocy.
Stworzyliśmy podmiot leczniczy, pierwszy notabene w Polsce, zaprojektowany od podstaw, który będzie opierał się na funkcjonowaniu dwóch szpitali wzajemnie się uzupełniających.
Profesjonalna pomoc tu na miejscu daje poczucie bezpieczeństwa.
Dla każdej rodziny jest to komfort, bliskość i łatwość dostępu do placówki medycznej.
Kolosalna inwestycja i wszyscy są zachwyceni, wdzięczni, że coś takiego powstało.
Jak przed chwilą widzieliśmy, nieco ponad 2 lata temu pan Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, przekazał kierownikowi budowy poziomnicę jako symbol rozpoczęcia budowy i wysokiego poziomu usług medycznych w tym szpitalu. Dzisiaj pan Rafał Dworakowski przekaże tę samą poziomnicę jako znak, że budowa została zakończona. Teraz będzie symbolizować wysoki poziom usług w tym szpitalu i zostanie umieszczona na ścianie na pamiątkę tego ważnego wydarzenia, szczególnie dla mieszkańców Legionowa i okolic. Proszę o przekazanie poziomnicy. Proszę o zabranie głosu pana Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, to ważna chwila, ważna chwila przede wszystkim dla Legionowa, ale także myślę, że dla służby zdrowia, również dla Wojska Polskiego, dlatego że zaczynamy dziś działanie szpitala w Legionowie stanowiącego filię Wojskowego Instytutu Medycznego, a więc jesteśmy gotowi do tego, żeby nieść pomoc wszystkim potrzebującym.
To buduje zaufanie. To właśnie, że Prawo i Sprawiedliwość spełnia zobowiązania. To, że Prawo i Sprawiedliwość przyczynia się do rozwoju naszej ojczyzny. To, że władze polskie dbają o bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Mieszkańcy Legionowa wielokrotnie słyszeli obietnice, zapewnienia, szczególnie wygłaszane przez lokalnych włodarzy, że szpital jest potrzebny, że zaraz szpital zostanie zbudowany. Mieli swego czasu kontrolę zarówno w mieście, w powiecie, w województwie, w państwie polskim, bo i przecież i rząd, i prezydent do 2015 roku byli z jednej opcji, a więc włodarze lokalni, władze państwowe i szpitala nie pobudowali. A kiedy w 2015 roku do władzy doszło do Prawo i Sprawiedliwość, wtedy bezpieczeństwo stało się rzeczywistym priorytetem władz. W przypadku Legionowa ważne jest również to, że Legionowo powstało wokół wojska, że Legionowo zawsze odznaczało się obecnością wojska. Do 2011 roku. Wtedy rządząca koalicja PO-PSL zlikwidowała pierwszą warszawską dywizję zmechanizowaną imienia Tadeusza Kościuszki. No i wojska w Legionowie, w powiecie legionowskim ubywało od tego czasu. Ale od 2015 roku znowu Wojska Polskiego przybywa. Kiedy objąłem urząd ministra obrony narodowej w styczniu 2018 roku, rozpocząłem formowanie nowych związków taktycznych. Myślę tu o 18. Dywizji Zmechanizowanej, Żelaznej Dywizji, która operuje na wschód od Wisły i szpital właśnie otwierany w Legionowie stanowi zaplecze medyczne dla żołnierzy z 18. Dywizji. Więcej, proszę Państwa, również w powiecie legionowskim, w Zegrzu, w garnizonie jest dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej, a więc tego najmłodszego rodzaju polskich sił zbrojnych, a więc żołnierze WOT-u również będą leczyć się w Legionowie, w tym szpitalu. Ale ten szpital jest otwarty dla mieszkańców powiatu, mieszkańców województwa mazowieckiego. Ten szpital został zbudowany w ciągu 2 lat. Myślę, że jest to dobry czas. Ten szpital odznacza się tym, że pracuje w nim bardzo dobrze przygotowana do spełniania swoich obowiązków kadra, dlatego że Wojskowy Instytut Medyczny, którego szpital w Legionowie stanowi część, Odznacza się właśnie kadrą świetnie przygotowanych lekarzy, pracowników służby zdrowia, ludzi, którzy mają doświadczenie międzynarodowe, ludzi, którzy dają gwarancję wysokiego poziomu leczenia. Stąd też, kiedy odbierałem poziomicę od kierownika budowy, dziękowałem za to, że poziom budowy był wysoki, ale zawieszając tą poziomicę tu na ścianie szpitala, jestem przekonany, że ten wysoki poziom tym razem pomocy medycznej będzie utrzymany właśnie tu w Legionowie. A jak bardzo potrzebna jest ta pomoc, świadczą o tym przykłady. Mogliśmy obejrzeć wypowiedzi mieszkańców powiatu legionowskiego właśnie zawarte w tym spocie, który przed chwilą został pokazany. Jest z nami pani Tamara z Nieporętu, która zmagając się z ciężką chorobą, musiała zmagać się również z czasem, żeby dotrzeć do szpitala w Warszawie. Jest z nami pani Agnieszka Serocka, która również ze złamaną ręką musiała docierać do szpitala w Warszawie. Dziś możemy powiedzieć, że tak jak te panie, tak i wszyscy mieszkańcy Legionowa, powiatu legionowskiego otrzymają pomoc tu na miejscu w szpitalu w Legionowie. Szpital Legionowski ma do dyspozycji 90 łóżek, składa się z 6 oddziałów, są też dwie sale operacyjne. Szpital jest czynny całą dobę, 7 dni w tygodniu. 30% łóżek to są łóżka intensywnej opieki medycznej. To jest pewne nowe rozwiązanie, które wynika z doświadczeń właśnie Wojskowego Instytutu Medycznego. To bardzo mocno podkreślam, że to wszystko, co zostało zaplanowane i przeprowadzone w Legionowie, opiera się na doświadczeniach Wojskowego Instytutu Medycznego, na doświadczeniach kadry lekarzy wojskowych i pracowników WIM-u. A wszyscy doskonale wiemy, że Wojskowy Instytut Medyczny odznacza się wysokim poziomem pomocy medycznej, ma bardzo mocną markę, renomę, a więc jestem pewien, że dobre zdrowie będzie w Legionowie. Można powiedzieć, że już od dziś jest w Legionowie. Chcę też podkreślić, że w ramach szpitala funkcjonowała będzie przychodnia. Chcę też podkreślić, że szpital będzie prowadził wiele akcji skierowanych do mieszkańców i tak już od 14 lutego szpital zaprasza na badania mieszkańców, bo profilaktyka, jak wiemy, zawsze jest niezwykle istotna. A więc pomoc, która jest pod ręką dla wszystkich mieszkańców, profilaktyka, która też służy podniesieniu poziomu bezpieczeństwa zdrowotnego. No i generalnie bezpieczeństwo zdrowotne stanowi bardzo, bardzo ważny element bezpieczeństwa naszej ojczyzny Polski. Gratuluję i bardzo dziękuję, że stworzyliśmy coś, co wydawało się niemożliwe, bo przecież tyle lat mówiono na ten temat, że jest to niemożliwe. Udowodniłem, że można rzeczy niemożliwe także przeprowadzić i oto Ministerstwo Obrony Narodowej kierowane przeze mnie doprowadziło do tego, że szpital w Legionowie rozpoczyna swoją działalność. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu generała dywizji Grzegorza Gieleraka, dyrektora Wojskowego Instytutu Medycznego.
Panie ministrze, drodzy Państwo, ideą powstania szpitala w Legionowie było przekonanie, aby powstał podmiot publiczny, podmiot, który jednocześnie gwarantuje całodobową opiekę w kluczowych dla zachowania zdrowia i życia dziedzinach medycyny. I powstał taki szpital. Cieszę się niezmiernie, że Wojskowy Instytut Medyczny ma w tym swój udział. Cieszę się, że kliniki Wojskowego Instytutu Medycznego będą wysuniętymi ramionami dla funkcjonujących tutaj oddziałów, tak abyśmy w ten sposób byli w stanie zaoferować trafiającym do szpitala, tutejszego szpitala, opiekę kompleksową, całkowicie skoordynowaną. Wielokrotnie w swoich wypowiedziach podkreślałem, że ten szpital nie ma swojego odpowiednika w Polsce, że ten szpital na swój sposób jest wyjątkowy. Dlaczego? Dlatego między innymi, że stworzyliśmy miejsce, w ramach którego stworzyliśmy strukturę, w ramach której funkcjonują dwa podmioty lecznicze o różnym poziomie referencyjności, wzajemnie się uzupełniające. Póki co nie ma w Polsce w odniesieniu do żadnego szpitala powiatowego, czy nawet szpitala wojewódzkiego, żadnego szpitala, który funkcjonowałby jako filia szpitala klinicznego, a tym samym gwarantował pacjentom możliwości prowadzenia diagnostyki i terapii na najwyższym poziomie. Wyjątkowa jest też struktura tego szpitala. Chciałbym zwrócić uwagę, że aż 30% łóżek to są łóżka intensywnej terapii. To pokazuje, jak bardzo dużą wagę przywiązujemy do tego, aby skupić się na tym, co jest najważniejsze, na ratowaniu zdrowia i życia trafiających tu pacjentów. I na zakończenie, drodzy Państwo, Osobiście głęboko w to wierzę. Jestem przekonany, że ten szpital w sposób znaczący poprawi dostępność mieszkańców Legionowa do systemu opieki zdrowotnej. Co więcej, jestem pewien, że wprost, bezpośrednio przyczyni się do tego, że ludzie tu mieszkający, mieszkający w okolicy Legionowa w krótkiej perspektywie czasu będą żyć dłużej. Bo tak jak, panie ministrze, pan powiedział, nastał czas, w którym dobre zdrowie jest w Legionowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie generale. O słowa modlitwy i poświęcenie szpitala proszę księdza podpułkownika Marcina Czeropskiego, proboszcza parafii świętego Józefa w Legionowie.
Pan z wami. Błogosławiony jesteś, Boże. Ty w swoim miłosierdziu poleciłeś ludowi powołanemu do nowego życia, aby otaczał troską chorych. Wysłuchaj nasze prośby. Niech ten szpital, dzięki łasce Ducha Świętego, będzie domem, błogosławieństwem i ogniskiem miłości. Niech lekarze mądrze stosują sztukę leczenia, niech pielęgniarki troskliwie pełnią swoją służbę, niech wierni, którzy tu będą przychodzić, odwiedzają Chrystusa w swoich cierpiących braciach. Aby chorzy, doznając pokrzepienia, szybko mogli wracać do zdrowia i z radością dziękować za otrzymane dobrodziejstwo. Przez Chrystusa Pana naszego, błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Naszą modlitwą obejmijmy również personel tego szpitala. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, który leczyłeś wszelkie choroby i niosłeś pomoc wszystkim źle się mającym, spójrz w dobroci swojej na lekarzy, pielęgniarki i wszystkich pracowników służby zdrowia tego nowo powstałego szpitala. My do nich wyciągamy ręce w naszym cierpieniu, a oni przychodzą nam z pomocą. Dziękujemy Ci, Panie, za ich dobroć, za ich cierpliwość. Wiesz, Panie, że tak jak lekarstwa, potrzeba nam ich dobrego słowa. Oni też noszą w swoim sercu własne cierpienia. Niech ale ukrywają je przed nami, aby przynosić nam radość, pocieszenie i pokój. Niech błogosławione będą ich dobre ręce.
Sam, Panie, bądź nagrodą za każdy gest ich dobroci. Tę dobroć pomnóż i niech do nich wróci. Przez Chrystusa, Pana naszego. Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Święty Łukaszu, patronie służby zdrowia, módl się za nami. Zostały również przygotowane i poświęcone krzyże, które na ścianach tego szpitala będą przypominały wszystkim, że ludzkie cierpienie ma sens i że jest ktoś, kto to cierpienie łagodzi.
Dziękuję, księże proboszczu. To koniec dzisiejszej uroczystości. Wszystkim Państwu dziękuję za przybycie, a mieszkańcom powiatu legionowskiego życzę dobrego zdrowia.